Cześć, nazywamy się Powsigirki. Naszą pasją są podróże motocyklowe i każdego roku wyruszamy w kilka krótszych i dłuższych wypraw motocyklowych.
Tym razem wsiedliśmy na nasze turystyczne jednoślady i wyruszyliśmy w kierunku Rumunii, na ponad dwutygodniową przygodę po tym pięknym kraju.
Mamy już za sobą przejechane szlaki w rejonie Marmarosz i Bukowinie, wraz z pięknymi przełęczami, wyjątkowymi kościołami, wsiami, w których jakby czas się zatrzymał ponad sto lat temu oraz klimatycznymi rumuńskimi miejscowościami. Wszystkie te atrakcje znajdziecie w poprzednich odcinkach z cyklu Odkrywamy Rumunię.
Obecnie krążymy po Transylwanii, gdzie nasyciliśmy nasze motocyklowe zmysły przejazdem Transfogaraskiej i Transalpiny. A teraz zmierzamy w kierunku mniej znanej miejscowości, Hunedoara, do której przyciągnął nas piękny zamek.
Czyli trzydzieści cztery stopnie, więc nie da się smarować łańcuchów, bo przyjechaliśmy dwie minuty temu bez piwa. A przy piwku ciuć łańcuchy będą błyszczeć. Hello.
Hello, welcome.
We are from Booking.
Yes, I know, uh, waiting.
Okay.
My name is Dan.
Thank you, David.
Nice to meet you. Hello, Dan.
Agnieszka?
Nice to meet you. Anushka, very nice name. Yes. I believe it's uh, Rush Polish.
Yeah, Polish.
Anushka. Polish?
Yes.
I'm sorry.
Dzień dobry. Co my, co my w ogóle mamy za dzień dzisiaj?
Środę.
Na pewno?
No.
Środa, drugi tydzień wyjazdu.
Twój ulubiony dzień, kochanie.
Dobrze, jesteśmy na śniadanku. Jajeczko, pomidorek, paróweczka. Takie typowe, nazwijmy to kontynentalne, nie wiem. E, troszkę dziwne miejsce. Takie w bardzo starym stylu. No, wczoraj trochę, trochę pomontowaliśmy, nie? I, i poszliśmy spać. Dzisiaj plan jest na Park Narodowy, a potem co czas pokaże. A pani coś powie jeszcze dzisiaj rano?
Um, myślę, że pokażemy to miejsce, które z daleka i z kamerki pewnie będzie wyglądać zupełnie inaczej, a naszymi oczami pewnie też troszkę inaczej, ale mm, fajne miejsce. Tylko szkoda, że niewykorzystane.
No trochę zapuszczone, no powiedzmy otwarcie. Ale ciekawe. Dobra, my już jemy. To smacznego. Dzisiaj mieszkaliśmy w takim nieco magicznym miejscu. Z różnymi tutaj obrazkami.
Generalnie tam u góry chyba też jest jakiś wynajem, chociaż nie wiemy tego. Taka stara chata na dole na razie widzieliśmy, że wynajmują. Nie wiemy jak jeszcze, co tam u góry. Jakieś zdjęcia. A tam pani siedzi i pracuje. Nawet na urlopie nie może sobie odpuścić. Jest taka przestrzeń wspólna. Nie wiem, czy widzicie tam dalej cały zestaw e, parasoli i kapelusików. Bilard, miejsce do poczytania. No i ogródek. Basen jest no niestety niedziałający i to wszystko tutaj takie jest, jakby wymagało dużego, dużego remontu. I mogło być naprawdę cudownie, no niestety jest trochę zapuszczone. Trochę to jest delikatne słowo.
Was it all just a dream, just all in my head? Floating rivers upstream.
Zapraszamy Was do subskrybowania. Dzięki temu będziecie otrzymywać powiadomienia o pojawiających się nowych filmach na kanale.
Honest, tell me, did you know that you would be leaving me just like the
Kolejne tankowanko. Stacje benzynowe w Rumunii e, są bardzo, w większości przypadków bardzo ogarnięte. Tutaj nawet jest muzyczka i, e, i reklamy. E, cena paliwa pięć siedemdziesiąt e, lei, czyli trochę taniej niż u nas albo bardzo podobnie. I generalnie są co kawałek. W ogóle nie, nie trzeba myśleć o tym, kiedy zatankować. Dojechaliśmy do takiej starożytnej osady w Rumunii. Starożytnej osady, jakby centrum Dacji, ale dzisiaj mamy trzydzieści siedem stopni i naprawdę nie dość, że nie idzie ujechać na motocyklu, aż człowiekowi się robi słabo, to jeszcze no, zwiedzanie w takim upale stwierdzamy, że sobie odpuszczamy i pojedziemy tutaj troszeczkę taką zieloną górską trasą w stronę naszego miejsca, w którym będziemy sobie dzisiaj kimać, ale nie omieszkaliśmy skorzystać z rumuńskich zup, które są świetne. Tu pani wybierała.
Tak, mamy... Jaka jest ta twoja? Grzybowa?
Nie, no moje jest wołowa chyba, co?
Wołowa.
No.
Mhm, no to nie wiem. No, generalnie one są bardzo podobne, bo w jednej i drugiej pływają warzywa. Marchewka, e, pietruszka i coś tam, coś tam. Tutaj są klopsiki na przykład. A w twojej zupie jest mięsko, nie?
Tak.
Taka bardziej wołowa, fa-, fasolka jest szparagowa nawet, ale naprawdę zupy, zupy, yy, jeżeli chodzi o kraj, to myślę, że są zaraz po nas.
Wołowe. Wołowe.
<laughs> Naprawdę są bardzo dobre.
I przede wszystkim one są naprawdę mega treściwe, więc spokojnie można taką zupę sobie na trasie zjeść i ona
I, ta, i chyba tanie dosyć. I jaka cena?
trzynaście.
Hmm. Hmm.
Just tell me and be honest. Tell me, did you know that you would be leaving me just like the wind?
Jest godzina piętnasta dziesięć, a my jesteśmy po prysznicu i idziemy do sklepu. E, czy ktoś w końcu pożałuje mnie trochę, że tak szybko trzeba kończyć jazdę motocyklem?
Kotek, tylko dlatego, że jest trzydzieści sześć stopni, nie byłeś w stanie nawet sam dalej prowadzić yy, motocykla.
Nie macie wrażenia, że ja się pod nią podpasowuję już za dużo?
Oczywiście. Proszę bardzo, wsiadaj i jedź, jedź, proszę, proszę, jedź.
O, zamknęłaś.
Ja zamknęłam, ja zamknęłam.
Jak żyć? No dobra, było gorąco. Ale bez przesady, można było jeszcze zrobić ze sto pięćdziesiąt kilometrów. To nie jest specjalnie zrobione ujęcie, to po prostu parasol jest między nami. Ale małe rumuńskie miasteczka mają to do siebie, że życie się toczy zupełnie innym torem, ale też ceny są zupełnie inne. Piwko lane w knajpie trzy leje, jakieś dwa czterdzieści.
Aż żal nie skorzystać.
Wiesz co?
Nie opłaca się w puszce kupować za trzy z lodówki.
Nie, zupełnie nie. Zupełnie. Chyba przesiedzimy tutaj, dobrze, że jest blisko apartamentu. Chyba przesiedzimy tu cały wieczór. Ale rzeczywiście knajpa taka, no z klimatem ja to nazywam. Mi tam się podoba. Tobie też?
Mhm. Same, <laughs> same żule tu siedzą, oprócz nas.
Nie przesadzę. Nie, ja się w ogóle nie zgadzam. Słuchajcie, to nie jest tak. Nie siedzą same żule, tylko tu siedzą w takiej małej miejscowości. I to samo w Polsce, już teraz jest coraz rzadziej, ale, ale, ale kiedyś było bardzo popularne. Eee, no, życie się inaczej toczy, tak? Nikt tu nie gna za każdym groszem. Każdy, no, każdy żyje sobie z dnia na dzień, w związku z czym jak jest taki upał jak dzisiaj, to nie ma zamiaru ruszać palcem, tylko sobie przyjdzie do Popasul Padurenor, chyba, usiądzie i wypije piwo Timisoreana.
No oni na pewno nie grają kotek. Słuchajcie, klimat prawie jak ze ściany wschodniej. No wiedziałam właśnie, że taki uśmiechnięty stamtąd wychodziłeś.
Tak?
No.
No. Smaczne.
Hmm. Powiem ci tak. Przy temperaturze trzydziestu siedmiu stopni o godzinie szesnastej nie może być nic lepszego.
Myślę, że wszyscy cię zrozumieją.
No. I, a wiesz, co jeszcze jest śmieszne? Znaczy takie śmieszne, fajne. Że to, że tu siedzimy, to jest twoja zasługa, bo chciałeś już zjechać z moto.
Nie, to ty chciałeś. Znowu się będziesz ze mną kłócił, to ty chciałeś.
O, tak nie rań mnie.
Powiedziałeś, nie dam już więcej rady. Ja mdlałam, ale ty mówisz, dobrze, kotku, zjedźmy, bo ja już nie mam siły. W taką pogodę nie da się jechać.
Ja to powiedziałem. Powiem ci tak, jeżeli masz to nagrane i podłożysz pod materiał, przyznam ci rację. Jesteśmy w Hunedoara.
<laughs> Szybko chciałeś powiedzieć, żeby nie mieć to z głowy.
Żeby nie pomylić, tak. Yy, takiej miejscowości wydaje się, że chyba bardzo, bardzo mało znanej, szczególnie w Polsce, jeżeli chodzi o Rumunię. E, ona jest bardzo znana z zamku średniowiecznego, który jest określany jako najpiękniejszy zamek w Rumunii. Z tysiąc czterysta dziewiątego roku. Tam potem trochę opowiemy o historii tego zamku przy okazji dronowania w okolicach, ale nawet nie wiedziałem, że tacy zajadli z nas turyści i zwiedza, zwiedzacze różnych miejsc, że tak, znaczy, że idziemy w sensie takim, nie, właśnie, właśnie, jest godzina siedemnasta, a jest trzydzieści siedem stopni.
<laughs> Że idziemy. Mimo skwaru trzydziestosześciostopniowego.
A my na twardziela idziemy zwiedzić zamek. Dlaczego? Dlatego, że jest czynny do dziewiętnastej. No więc przy naszym powierzchownym zwiedzaniu, bo tak to jest, taka jest prawda, myślimy, myślimy, że półtorej godzinki nam w zupełności wystarczą.
Wystarczy nam czasu. Tak, a wracając do miejscowości i jej nazwy, to tak w ogóle mamy takie podsumowanie, że ten rumuński język też nie jest taki łatwy wcale, bo próbowaliśmy sobie, słuchajcie, przez cały pobyt e, tylko nauczyć się trzech rumuńskich, Jezu, trzech, to jest trochę wstyd, no, ale, ale powiemy to.
Albo tacy tępi jesteśmy.
Trzech rumuńskich słów, naj, najprostsze chyba. Dzień dobry, do widzenia i dziękuję, żeby zrobić przyjemność też troszkę y, tutejszym mieszkańcom.
I pomimo tego, że próbujemy, to nam nie wychodzi, nie?
Kurczę, no, no nie wychodzi, no naprawdę, za, no nie ma z czym skojarzyć tych słów, zawsze je zapominamy i mamy na liście, ale i tak.
Ale słuchaj, wiesz co, nie wiem, czy to też dobrze o nas świadczy, ale jedno słowo pamiętamy. Raz, dwa, trzy. No, no rok, <laughs> czyli na zdrowie.
<laughs> No rok. Ale jeszcze pamiętam jedno.
<laughs> No.
Drumbun. To jest pożegnanie.
Tak, a to jak się wyjeżdża z miejscowości.
Dlatego, że tak, że to, że to, to jest słowo, które przy każdej zmianie miejscowości po prostu jest napisane, więc się...
No. Czyli kojarzymy coś z motocyklem i alkoholem, a reszta jest kłopot. No, brawo my. Eee. Zobaczcie to. Chodź, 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 chodź. Tak sobie, słuchajcie, niespiesznie idziemy, a tu nagle takie cacuszko. Bentley. No to jest nie do wiary.
Proszę, proszę.
To jest przeznaczenie, kotek. Musimy takiego Bentleya skądś zdobyć.
A gdzie my?
To jest przeznaczenie, e, że powinniśmy jeździć starymi autami. Dobrze mówię?
Może inne przeznaczenie, może powinniśmy tam wsiąść.
Nie, mówię... Aha, chodź, idziemy.
Jak jesteś kotek niedomyślny. I oczywiście nie myślałam, nie, nie myślałam oczywiście o miejscu dla kierowcy.
W ogóle, kotku, w ogóle, w ogóle. No ja wiem. Dla pary z tyłu. No ja wiem, wiem. Ja bardziej bym pomyślałem, że wiesz co, a można połączyć jedno i drugie. Tak sobie teraz myślę.
Mhm.
Bo można by tam wsiąść jako kierowca i pasażer, nawet z tym napisem z tyłu, ale właśnie mając też takie autko.
Mhm. Mhm.
Co ty o tym myślisz? myślisz? Tak?
Ale masz takie jedno już.
Ale jeszcze nikt nie wie.
Ale chcesz być kolekcjonerem takich aut?
Wiesz, tak. Tak. No chciałbym, fajnie. Bo to masz przyjemne z pożytecznym. Inwestujesz e, jakąś tam kasę, a jednocześnie masz przyjemność z tej inwestycji. No bo umówmy się, z mieszkań na wynajem, no jaką mam przyjemność? Żadną, taką muszę to obrabiać, pilnować i tak dalej.
Pilnować?
A tutaj, no też oczywiście muszę obrabiać, bo trzeba e, przeglądy porobić, różne inne tematy, ale no jaka przyjemność z przejechania się. Ja już nie mówię takim Bentleyem, ale nawet Garbusem sześćdziesiątego dziewiątego.
Kotek, to są stare śrupy.
Same... Powstrzymałem się. To nie są, kochanie, stare śrupy. <laughs> To są przepiękne, yy, zabytkowe auta.
Tak.
Jak żyje sobie yy, mała rumuńska mieścina yy, w środku Europy? O, tak jak widzicie.
To ten dom.
No dlatego specjalnie pokazałem tutaj w tle. Tu jest karton, żeby przewiew był w chacie. <clears throat> No, kotek, jak tu jest? No moim zdaniem to jest tak jak w Polsce piętnaście lat temu. Naprawdę. I nie wcale dalej. piętnaście. Tylko myśmy zrobili taki skok cywilizacyjny, że nam się to wydaje, że to jest jak trzydzieści lat temu.
Mhm. Może tak.
Naprawdę. Z takich, słuchajcie, tematów, no nie wiem, w krajach dużo bardziej rozwiniętych nie wszędzie zapłacicie kartą. Tutaj wszędzie prawie zapłacicie kartą.
Prawda?
Tu w krajach rozwiniętych w wielu bankomatach pobiorą wam prowizję za wypłatę. Tutaj nigdzie. No więc, no.
Prawda?
Oczywiście wiem, zaraz powiemy sobie, bo nie nauczyli się jeszcze doić ludzi, tak jak cała reszta Europy. I trochę jest w tym racji.
E, ludność rumuńska jest naprawdę bardzo przychylna, e, fajna i mamy czasami wrażenie, e, chyba tak, chyba tego nie mówiliśmy, mamy czasami wrażenie, że my e, filmujemy, robimy sobie zdjęcia z zabytkami na tle fajnych, na, fajn, na tle fajnych e, widoków.
Patrz, jaki ładny zabytek. Chodź, chodź, to jest ładny zabytek.
E, natomiast e, często e, turyści albo rumuńska ludność robi sobie zdjęcia z naszymi motocyklami.
To prawda.
Śmieszne, nie? No ale są naprawdę bardzo przychylni. Często pytają tak po prostu, gdzie jedziemy, co robimy, dlaczego, na długo, gdzie pojechać i tak.
I jakby ich poprosić o coś, to przyjaźń.
Bardzo fajni są. Yy, no. Dobra, kończymy?
Tak.
Bo już się rozgadaliśmy strasznie. Co byś chciała powiedzieć? Gorąco. Tak?
Tak.
To pogadałaś. Idziemy w tych trzydziestu siedmiu stopniach. Zamek wygląda naprawdę przecudownie.
Może tam będzie chłodniej.
Natomiast przy tej temperaturze odechciewa się wszystkiego, nie? Przy czym chcieliśmy coś zjeść po drodze, to albo nie mają, albo nie rozumieją. E, niby takie turystyczne miejsce, a w niektórych dużo gorszych i dużo słabiej wyglądających miejscach byli dużo bardziej ogarnięci ludzie. Także no na razie szału nimo. Okaże się co dalej. Jak smakuje?
Hmm. Tak jak u nas odgrzewana pizza w piekarniku, czyli tak jak mówiliśmy, jeżeli chcecie zjeść dobre papanasi i się nie zawieść, to trzeba je po prostu zjeść w restauracji.
Dzisiaj jest słaby dzień pod kątem doznań.
Każdym. <laughs>
Tak. Wejście na zamek trzydzieści pięć lei od osoby dorosłej do dziewiętnastej otwarte.
Przepiękny wygląd tego zamku z zewnątrz oraz wąski most wiodący w kierunku bramy, pomarańczowe dachówki, szary kamień i piaskowiec jasny, aż zachęcałyby wejść do środka i zobaczyć, jakie wspaniałości kryją mury.
Póki co to z zewnątrz wyglądał bardziej imponująco niż w środku, ale może to dopiero jakieś pierwsze wejście.
Zamek posiada dwie wielkie hale. Salę rady oraz salę rycerską, obie w kształcie prostokątów, obie wyłożone marmurami. Pierwsza wykorzystywana do biesiadowania i ucztowania, a druga do wszelakiego rodzaju ceremonii. Warto też podejść do ścian i uważnie się im przyjrzeć. To na nich można dostrzec dawną świetność, bogate freski, które dawniej otaczały pomieszczenie. Dla nas, miłośników natury, piękna architektury, wnętrze nie robi tak wielkiego wrażenia, więc nie znajdując tutaj nic szczególnego, czego byśmy wcześniej nie widzieli, udaliśmy się na krótką dronową wycieczkę, aby dokładniej przyjrzeć się temu miejscu z zewnątrz. Nie jesteśmy znawcami sztuki czy historii, ale lubimy legendy dotyczące danego miejsca. To również ma swoją legendę związaną ze studnią, usytuowaną na dziedzińcu, którą przez piętnaście lat kopali trzej Turkowie, mając obiecaną wolność za wodę, do której się dokopią. Zadanie nie było łatwe, bo kopali w skałach i kiedy w końcu dostali się do wody, obietnica nie została dotrzymana. Trzej tureccy więźniowie byli tak źli, że wyryli wewnątrz studni napis: macie wodę, ale nie macie serca. Myślę sobie, ileż warta jest wolność, poświęcenia, wytrwałości, bólu, pracy. Można też powiedzieć, że ów trzej Turkowie po prostu zostali nabici w butelkę. Wróćmy do historii zamku.
Mimo że sprawia wrażenie potężnej fortecy, pełnił on zawsze rolę szlacheckiej rezydencji. Pierwotna warownia powstała tu już prawdopodobnie na przełomie dwunastego i trzynastego wieku i wielokrotnie zmieniała swoich właścicieli poprzez wszystkie stulecia, zmieniając swój wygląd. W szesnastym wieku w zamku niewiele się zmieniało, a siedemnasty wiek przyniósł wiele dodatków, głównie militarnych. Dobudowano nowy budynek zwany Dużym Pałacem, który stanął przodem do miasta, później powstał zewnętrzny dziedziniec, głównie do celów administracyjnych oraz dwie nowe kolejne wieże, artyleryjska i biała. Z daleka budowla wydaje się być bardzo chaotyczna. Każda wieża wygląda trochę inaczej, od przekroju poczynając, aż na kształt dachu kończąc. Może właśnie dlatego, że nie powstały w jednym czasie. Jest ich wiele, przy czym trzy z nich były używane jako więzienia. W jednej z nich przez siedem lat przetrzymywano jako więźnia słynnego Vlada Drakulę, złapanego w tysiąc czterysta sześćdziesiątym drugim roku. Pozostałe służyły do celów obronnych i były przystosowane do utrzymywania ciężkich dział. Całość otoczona zielonymi drzewami i krzewami niczym dżungla powoduje, że z drona to miejsce robi ogromne wrażenie.
dwudziesta pierwsza.
Zgłodniliśmy.
Mm, też, ale temperatura zelżała.
Uff, do trzydziestu.
Do trzydziestu, ale to jest inne trzydzieści, nie? To jest takie trzydzieści bez słońca.
<laughs> Takie upragnione trzydzieści.
Tak, takie trzydzieści bez słońca, że idzie żyć. Idziemy na spacer i idziemy coś zjeść. Rozpuszczeni drobnomieszczańscy podróżnicy weszli do...
Może, może dostaniemy takie miano.
Bywa.
<laughs>
Weszli do pierwszej pizzerii, która się nazywa Roma. Usiedliśmy. Było głośno, parno, dużo fajek i kilka stolików zarezerwowanych. Oraz y, rozejrzeliśmy się, że kilka, na, na kilku stolikach siedziały osoby, miały rozdane karty i czekały. No to stwierdzi-, to i nic się nie działo, więc stwierdziliśmy, że my będziemy czekać bardzo długo.
I nic się nie działo.
Ale szybko znaleźliśmy... A, i tamta pizzeria miała ocenę cztery i pół chyba na Google. Znaleźliśmy drugą, która ma cztery trzy, w bardzo bliskiej odległości. Weszliśmy, nie, do, nie zdążyliśmy doliczyć do dziesięciu.
Tak.
Pani przyszła, nie zdążyliśmy doliczyć do kolejnych piętnastu, pani przyniosła piwo. Zamówiliśmy pizzę, zobaczymy jak długo poczekamy, jak będzie dobra, ale wszystko na razie się dobrze zapowiada.
Tak.
Hmm?
Trochę czekaliśmy, ale było warto. Fajnie podane, sałateczka, pizza. Ja już próbuję i, i jest, jest fajnie. No.
trzydzieści minut, nie?
O, ale pogawędziliśmy.
Ale bez żadnego ale jest oliwa.
Mm.
Pizza podana na dwóch talerzykach. Naprawdę jest fajnie. Aguś chce się poczuć zdrowo i zamówiła sałatkę.
Co każesz?
Hmm? Taką. Tu mamy pizzę. A tu mamy sos czosnkowy.
Jeszcze coś chciała dodać? Z, kulina- z kulinarnego punktu widzenia?
Nie, chcę jeść.
Nie.
Nie chciałabym jeść.
Smacznego. I jak?
Bardzo smacznie. Bardzo miło. Bardzo ładnie.
Naprawdę ja y, mówię, że zjadłem jedną z lepszych pizz w życiu.
Takie miejsce bez spinania dupy.
Tak. Pizzeria Colturi. Pizzeria y, Quattro, nie wiem jak jest po rumuńsku cztery, Colturi, czyli czterech y, narożników.
Ty, galeria! Idziemy zobaczyć tam. Idziemy.
No chyba żartujesz.
No naprawdę, patrz to.
Galeria.
Ty, zobacz, zobacz, ile tu jest. Para, patrz to. I czemu to jest w ogóle tak cicho i, i ciemno i nic nie idzie?
O kurde, ty. Parasole.
Co to jest w ogóle?
Ej, no dobre to jest teraz.
Hit sezonu, nie? Środek lata, turystiko, parasole wiszą, a tu się nic nie dzieje. Ciekawe, czy tam jest jakaś restauracja, jest zamknięta, czy coś.
Słuchajcie, to jest to, co już kiedyś mówiłem, nie? Pani potrafi robić zakupy, nawet jeśli wszystko jest zamknięte.
<laughs> Ale kotek, to się nie uda.
Co? Przyjdziemy tu jutro, wiem.
No nie uda się, nie przyjdziemy, bo sklep jest czynny od dziesiątej, a my zamierzamy wyjechać o dziewiątej najdalej. I dżinsy są, kotek. Ale zobacz, ile fajnych rzeczy jest w ogóle, zobacz. Tan, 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 tan. Tan, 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 tan. Du, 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 du. Du, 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 du. Dun, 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 dun. Du, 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 du. On jeszcze stopował.
Ona naprawdę tańczyła. Jest godzina dwudziesta druga trzydzieści. Idziemy sobie ciemnymi ulicami małej rumuńskiej miejscowości. Nie żadnej stolicy, nie jakichś dużych miast. Jakaś, no powiedzmy sobie otwarcie dziura. I co, boisz się?
Czego?
No nie wiem, ludzi. Bo najczęściej można się bać ludzi. Generalnie chcieliśmy powiedzieć, że jest w Rumunii bardzo miło, sympatycznie. E, ludzie są e, weseli, otwarci, pomocni. E, jest bardzo bezpiecznie. W sensie takim, z naszego punktu widzenia, z naszych doświadczeń jest bardzo bezpiecznie. Więc jakaś tam obiegowa opinia o tym, że Rumunia jest niebezpieczna, że w ogóle, nie wiem, psy zagryzają turystów na ulicach, jest zupełnie nieprawdziwa.
Nie, bo wszystkimi pieskami ja się zajmuję tutaj po drodze.
No.
Także naprawdę jest bardzo miło, sympatycznie i z naszego punktu widzenia bardzo bezpiecznie. Zgodzi się Pani z tym?
Zgodzę się i uważam, że warto to przyjechać, żeby poznać tych ludzi, tą kulturę, obyczaje, kuchnię.
Bardzo.
I trochę też zobaczyć różnicę, bo jednak ona jest, <laughs> co by nie powiedzieć.
Jest. Jest.
I jak zwykle po powrocie docenić to, co się ma.
<laughs> Oczywiście, że tak. Bo po to wyjeżdżamy. No to dobranoc. A!
Cześć. Godzina ósma pięć. Czwartek, Hunedoara. Noc była fatalna. Było bardzo gorąco, burzowo, potem trochę popadał deszczyk. Przez co ja nie spałem północy, a Aguś całą. Właśnie padła teraz. Chcieliśmy rano wyjeżdżać, ale coś słabo to widzę. Teraz już jest dwadzieścia pięć stopni, a co to dopiero będzie za dwie godziny. <clears throat> No ale póki śpi, niech chociaż z dwie godzinki się przedrzemie, a ja w tym czasie skoczę po bułeczki na śniadanie. No i potem się zwijamy i lecimy dalej. Kolejna nauczka wyjazdowa. Przy trzydziestu pięciu stopniach w ciągu dnia. Nie bierz nigdy kwatery bez klimatyzacji. Choćby była w nie wiadomo jak starym, betonowym, ceglanym jakimkolwiek budynku. To nie daje rady. No, dobra, jedna dawała. W Sibiu ten barokowy <clears throat> apartament, ale tutaj nie dawało rady. Nie wiem, czy coś będzie słychać, bo bardzo ruchliwe skrzyżowanie, ale proszę bardzo, w Rumunii e, coś w stylu piekarni, w której są też pizze, pizze i inne rzeczy takie szybko na wynos. E, całość otwarte od piątej do dwudziestej drugiej. To się ceni. Dwie placinty kupione, jedna na słodko z serem, druga z mięsem. <clears throat> Jak tam księżniczka? Wstałaś? Ile?
Niewyspana.
Ile snu dzisiaj? Godzina? Nie, to mniej. Trzy? A, dobra. Dzisiaj jedziemy na trasę R jeden i okolice. Zobaczymy tylko, yy, yy, na co nam pozwoli upał.
Niemożliwe, ale ósma pięćdziesiąt pięć, a my zwarci gotowi i lecimy.
Was it all just a dream, just all in my head? Floating rivers upstream, the things that you said. Tell me and be honest, tell me, did you know?
That you would be leaving me just like the winter snow. Tell me and be honest, tell me should I know?
Jeżeli podobał się Wam ten odcinek i lubicie wspólnie z nami spędzać czas, to zachęcamy Was do subskrybowania kanału i wciśnięcia dzwoneczka, dzięki czemu będziecie otrzymywać powiadomienia o nowych filmach na kanale. Będziemy też bardzo szczęśliwi, gdy podzielicie się naszymi filmami w mediach społecznościowych na Facebooku czy Instagramie.